Kociołek, to się nazywa kociołek, i ogrzewał blandurę.
Piecze blandurę.
I w tym kociołku nawet woda się zagotowała, tak w bulwierze elektrycznym. A tutaj y, ciepło trzymało do samego wieczoru. A teraz zademonstruję. Wyciąga się ta kulka, wsadza się garnek i tu jak się pali, to się bardzo szybko gotuje. A można wykorzystać jeszcze w inny sposób, że ludzie bardzo dużo piły kawę, ale kawa z jęczmienia.
Zbożowa.
Zbożowa. I tutaj wsypywano y, jęczmień i zakładano to. I teraz wkładamy tu blachę i to się przygrzewało. Do tego stopnia, aż ta kawa została yy, opalona. Jeśli już ta kawa była opalona, do takiego urządzenia, do takiego młynka tutaj się yy, wrzucano i to jest trybowe, zmyło i powstawała elegancko kawa.